Witajcie, tutaj Qskers i tak, dzisiaj chciałem wam zaprezentować bardzo, e, no bardzo dosyć fajny serwer zwany wykopowym serwerem. Em, s- strona do tego serwera to wykop kropka p l, jak widać tutaj na tym takim wielkim obrazie. Bardzo fajne, jak widać tutaj jest lawa, nie wiem, czy widzicie. Bardzo to fajnie wygląda. Widać, że się na ktoś napracował. Tam mamy du- wielkie wiaderko, zresztą dobra, oprowadzę was. <clears throat> Witaj na serwerze wykopowym minecraft kropka p l. Yy, tutaj mamy tak, yy, listę warpów, przypomnienie, przestrzegaj regulaminu, regulamin i tak dalej. Mm-mm. Ale podobno ma b- zostać teraz zrobiony nowy serwer, ale to jeszcze nie wiadomo, może zrobię nowy, ale wszystko tutaj zostanie oprócz rzeczy, które mamy przy sobie. Szkoda. Yy, więc oprowadzę was po tym mieście, wielkim mieście. Bardzo fajnie, zobaczcie, wilczki. Yy, Bardzo fajnie im wyszły budowle. Znaczy no wszystkie budowle są tutaj bardzo fajne. Mm, to, to jest bardzo fajna budowla. Złoty kilof. Ta też. I te, te mamy do-, domy. Działki są za opłatą. Czyli musimy zapłacić za działkę. Cena działki jest na s-, forum serwera, które podam w opisie filmiku. Mm, czekajcie. A, a tutaj są działki tylko dla V I P-ów. Specjalne. No. Ba-, bardzo fajne. Już to wspominam, nie wiem, nie wiem który raz. Są fajne, bardzo fajne budowle. Po prostu ta, na, na żadnym serwerze nie znajdziecie aż tak dużo bardzo fajnych budowli jak tutaj. I admin rozwala dom, kasuje domek, jeżeli będzie brzydki, nie? Więc musicie od razu się dobrze zabrać za <clears throat> budowanie. Yy, tak, co tam? Yy, dużo osób siedzi na serwie. No może nie aż tak dużo. Nie ma lagów, jak widać. Co my tu mamy? Wieża widokowa, portale. Tutaj mamy portale. Takie różne zresztą. Patrzcie. Mogę wam zaprezentować jakieś, nie wiem, czekajcie. Yy, Flatland. Płaska mapa do realizacji projektów. Portal płatny, dwa wykopy. Nie wiem gdzie, nie wiem jak się zdobywa wykopy, ale chyba się sprzedaje rzeczy. Czekajcie, zobaczcie ile ja mam wykopów tak w ogóle. No, pięćdziesiąt wykopów, czyli pewno jak znajdziecie jakiś przedmiot i go wykopiecie nawet dużo, to dostajecie chyba wykopy czy coś. Dobra. Mm, tutaj mamy, uwaga, portal płatny, dwa wykopy i survival, tu żyją potwory, plus nether. No, fajne. Wieża widokowa, tam nie będę pokazywał.
Bardzo, nawet fajna fontanna. Domków dużo jest, jest dużo domków, znaczy admin wchodzi tak wie, gdzieś tak o dwudziestej wieczorem. Mm. O, tutaj mam jakiś puchar chyba. Czekajcie, sprawdzę, co napisane. Hall of Fame. Nie wiem, co to znaczy. A, y, puchar, coś tam. E, można wyceniać działkę, znaczy wiecie, sprzedać działkę i dostać jakieś przedmioty, na przykład wykopy, o, dzień się robi, albo diamenty. No, jest takie coś, że... A nie, nie ma takiego czegoś, pomyliłem się, czekaj, czekajcie. Przystanek sektor B, przystanek końcowy. E, odeślenie wózka na tor powrotny. Pierwszy opuść wózek, drugi naciśnij. Uwaga, przebywanie w wózku podczas pętli powrotnej grozi śmiercią lub kalectwem. Haha. I tutaj, mm, nie wiem, czy da się przejechać przez to. Może się da. Na pewno się da. Bo jest zakaz chodzenia po torach, tak w ogóle. Y, co my tu jeszcze mamy? W piramidkę. I chyba za... Na przykład możesz poprosić admina o robienie jakiejś budowli wielkiej, nie? I po... Co to? Ktoś redstone na dyni położył. Fajnie to wygląda. Ym, no i wtedy za taką budowlę, jaka mu się, jak mu się spodoba adminowi, to mamy wykopy. Nie mamy, jak widać, taką bardzo fajną kolejkę. Hmm. Mogę wam podać jeszcze tekstury do opisu filmiku. Naciśnij, aby ruszyć. Kurczę. Ja nie mogę tego kupić, ponieważ... No, przejdźmy się po prostu. Ponieważ nie jestem adminem lub innym. Yy, ten. Ja, ja nie ma na razie żadnych osób na serwie, dlatego że yy, pff, jest godzina ósma pięćdziesiąt, tak w ogóle. Yy, I no i dlatego nie ma osób. Ja <laughs> jestem jedyny na serwie, czasami tak wchodzę rano. Statek piracki chyba ściągnięty z jakiegoś save'a lub zrobiony sam. No tylko się tak przejdziemy, jeszcze popatrzymy i kończę ten filmik. Więc co tam chciałem jeszcze dodać o tym serwerze? Ym, na początku jesteśmy, jesteśmy, jak to się nazywa, O, skoczymy sobie ładnie do wody. Ym, na, na początku jesteśmy tylko... Czekajcie, z- wy- wypadło mi w gło- z głowy. Na początku jesteśmy turystą, a potem jak już y, dobrze zdamy y, test na, na regulamin chyba, czy coś, będziemy graczem. Potem, potem jeszcze możemy być V I P-em, moderatorem i tak dalej. Dobra, skoczymy sobie do wody. Chyba że tam jest płasko. Nie. Dobrze. Wiecie, ja nie, wiecie, nie chcę za bardzo zużywać moich przedmiotów, bo mam ich dużo i mi się przydadzą. Więc tak, zapraszam na ten serwer. I P jest bardzo proste do zapamiętania, bo I P to wykopowy. A zresztą zaraz zobaczymy. wykop kropka minecraft kropka p l. Łatwe, łatwe do zapamiętania. Co jest? No, czasami się takie e, błędy pojawiają. Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie i nara.